Siemanko, z tej strony Kasior i w tym filmiku pokażę wam, jak zainstalować modyfikację Terra Firma Craft wersję 0.78, czyli najnowszą, do Minecrafta 1.6.4, no bo nowszej nie ma, jak na tą modyfikację. A więc tak, na początku musimy pobrać Minecrafta. Wszystkie linki będą w opisie, tutaj macie trzy linki, takie trzy linki. To będzie wszystko w opisie i tak, odpalamy Minecrafta, a jeżeli już macie go gdzieś, to wchodzicie procent appdata procent, odpalacie. Jeżeli nie chcecie utracić swoich save'ów, no to tutaj macie, to sobie kopiujecie na pulpit czy gdzieś tam, gdzie chcecie. No jeżeli macie to gdzieś nieważne, nie obchodzi was to, co się z tym stanie i chcecie po prostu, żeby działało, usuwacie, pyk. Moje zostało usunięte. Odpalacie Minecrafta. Chwilkę musi się załadować. Logujemy się. Klikamy Edit Profile. Tutaj wybieramy wersję Release 1.6.4. Zapisujemy i odpalamy. Teraz będzie się chwilę pobierać. Ok, gra się odpaliła, mamy wersję 1.6.4. Wyłączamy. Odpalamy Forge'a i Forge'a pobieramy installer. Nawet wam pokażę. Forge 1.6.4. Wchodzimy w pierwszy link. I tutaj mamy latest, czyli najnowsza wersja, installer tutaj pobieramy. No i nam się zacznie pobierać. Klikamy dwa razy na niego. Install client. Tutaj nam samo bierze pdata roaming.minecraft, ok. Forge się instaluje. Zainstalował się. Teraz musimy odpalić procent appdata procent .minecraft i tutaj musimy sobie otworzyć folder mods, mods. Otwieramy go i wrzucamy do niego nasz TFC, czyli Terra Firma Craft, wersja 0.78. Kopiujemy, wklejamy, Ctrl-C, Ctrl-V, zamykamy to, odpalamy Minecrafta. I tutaj musicie, to jest bardzo ważne, wybrać Forge, wersja Forge. I tutaj nam się zmienia 1.6.4, odpalamy grę.
No i wszystko ładnie działa, tutaj możecie sobie sprawdzić. Jest Terra Firma Craft. O, tutaj. Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie znajomym i wyczekujcie kolejnych poradników i odcinków. Siemaneczko!